Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić digitalizer, a bardziej tak po polsku dotyk. Właśnie tutaj jest, jak widzimy, pęknięty. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O, to widać, są tutaj takie pęknięcia. Jak to zrobić? Oczywiście to nie jest <clears throat> ekran wklejany, więc nie będzie problemu, żeby zrobić to samemu. No i się przyznam, że nie pierwszy raz już wymieniam w tym telefonie właśnie ten cały dotyk. Jest całkowicie oddzielnie, nie, ekran nie jest wklejony. No dobrze, nie będę przedłużał, nie. A, jeszcze, no to chyba jest telefon, rodzaj i model telefonu. Tutaj widzimy Samsung i to jest Galaxy Prime. Natomiast nie wiem nam dokładnego tam jego oznaczenia. Natomiast mogę pokazać tylko mniej więcej numery. O, tutaj. To jest właśnie taki telefonik. Ok. Stawię tylko ostrość. Dobra. No i dobra. Tutaj mamy, mamy nowy digitalizer. A, miałem mówić po polsku. Dotyk. Szkiełko, tak. No i jak widzimy, tu jest złącze. No i tutaj wszystko jest ofoliowane z jednej, tak samo z drugiej strony. I taka ważna uwaga, z tej strony, gdzie tutaj przyklejamy w ten sposób e, te szkiełko, jest klej. Więc e, tutaj, gdy to zdejmiemy, to już trzeba naprawdę ładnie wszystko przygotować, żeby to wkleić. Ale to pokażemy. No dobra. To jest to. I tu jeszcze było w zestawie. Tu w zestawie było jeszcze mamy kilka narzędzi, które nam pomogą w tym. No, taki podważa, taki, no, nie wiem, jak to nazwać, kurczę. Taka brasztęga czy coś w tym stylu. Tutaj trochę mniejsza. No i oczywiście zestaw takich różnych śrubokręcików. No dobra. To co? Baterię już wyjęliśmy. Karta nie wiem, może, może zostać na razie. Ok, to odkręcamy.
Teraz tak, jedna z ważniejszych spraw. O, tutaj.
I tak wygląda obudowa. Gdybyście chcieli tą obudowę wymienić, to już trochę tutaj więcej jest takiego, no trzeba troszeczkę uważać, tak, na to wszystko. To jest właśnie taśma od ekranu, która łączy się z tym wszystkim. Tutaj widać, mamy taki układ scalony. No i tu jest, tutaj dokładnie jest wpięcie w tym miejscu. Jest właśnie wpięcie, gniazdo na ten właśnie digitalizer. I tutaj on tak właśnie tu przebiega z tej strony. Wszystko prosto, łatwo, przyjemnie. No jeszcze tu się ekran trzyma i teraz <laughs> możemy ulec złudzeniu, że on jest e, tak naprawdę scalony, tak, z, czyli wkleje, wklejany razem z ekranem. Ale tak nie jest. I zaraz o tym się przekonamy. Odepniemy.
No tak to wygląda. Ten ląduje w śmieciach. I to mamy ekran. I teraz ważna uwaga. Musimy go mieć jak najczystszego i jak najmniej starać się go zabrudzić. To jest wręcz wymóg. Jeśli już używamy ściereczki z mikrofibry. Naprawdę staramy się każdy, każdy kurz właśnie ściągnąć z tego. Ok, wiadomo, że aż tak dokładnie się nie dam. Śrubowkręt mi uciekł. Tak dokładnie się nie dam, ale musi to przynajmniej być w granicach przyzwoitości, bo potem jak już nakleimy, już nie ma odwrotu. Amen, że tak powiem. I teraz tak, tu będzie taka mała uwaga, nie wiem czy nie najważniejsza, <laughs> może i nie mała, a najważniejsza, że zanim będziemy wklejać, wkładamy z powrotem ekran.
O, on ma sobie tutaj siedzieć. Ewentualnie możemy taśmą sobie dwustronną podklejać. Oryginalnie nawet tak chyba jest od spodu. Natomiast nie ma takiej super potrzeby, żeby ten ekran, on dość ścisło siedzą i jeszcze jak to dobrze zrobimy, wokół tutaj tej ramki też tutaj ten klej złapie. Więc tak. Zanim to właśnie zrobimy, a jeszcze muszę, muszę podłączyć. Teraz się troszeczkę się pośpieszyłem, myśląc o tym najważniejszym. <laughs> Teraz tak. Teraz to, co najlepsze, co możemy zrobić. Musimy podłączyć z powrotem nowy digitalizer. O, w ten sposób. Po prostu pominąłem to, tą czynność. <laughs> Okej. Ale były jaja, jakbym to złożył. Dobra. I teraz odchylamy. Zobaczcie, że to wszystko fajnie się układa. Ok. I teraz, teraz będziemy mogli tu właśnie tą folię. Kurczę, z tamtej strony cypelek jest, tej nie ma. No więc jak sobie mogę wcześniej troszeczkę sobie odchylić tej folii. Musiał sobie pomóc czymś. No patrzcie. Hmm. No różni producenci różnie robią. No tu jest z tej strony, a z tej strony jakby uparta. Musiał chyba noża przynieść. Nie, jednak trzymam. Okay, trochę oderwiemy tutaj, żeby początek ruszyć. O. Dobrze.
Dobra, połóż mi, bo już teraz to bez różnicy.
Idźmy.
Ok, kładziemy tutaj nasz przycisk tam, gdzie powinien być. I teraz wciąż pamiętamy, żeby zachować jak największą czystość. Teraz musimy wpasować to. Proszę bardzo, nawet przycisk siedzi tam, gdzie trzeba. Podłączamy do płyty. Gdzie ta bateria? No i czas sprawdzić, czy w ogóle coś tutaj nam zadziała, tak? Raczej nic nie uszkodzone. <laughs> Uruchamia się. Tutaj tej pierwszej folii tutaj nie zrywam, to już sobie tak sobie właściciel sobie to oderwie albo zostawi. No nie wiadomo. No i sprawdźmy, czy w ogóle coś działa. Działa. Wszystko działa. Aplikacje, proszę bardzo. No i pewnie to też nie jest oryginalny tam digitalizer, ale działa. Naprawdę bardzo fajnie. No i prosta wymiana. E, nie wiem, ile tutaj czasu mi to pokazuje. Dokładnie, no tam z małymi przerwami. osiemnaście minut mamy teraz samego filmu nagrywania. Mm, więc nie jest to coś trudnego.
I można zrobić samemu. Digitalizer, kurczę, nie wiem, ile tam dokładnie on kosztuje, ale coś w rodzaju, powiedzmy, że gdzieś tam w przedziale trzydzieści czterdzieści złotych pewnie do tego telefonu, może i więcej. No się właśnie nie spytałem, ile on dokładnie tam kosztuje. W takich telefonach, gdy właśnie nie jest digitalizer, nie jest zespolony razem z ekranem, wymianą właśnie tego pęknięcia, tej przedniej, tej szybki, tego dotyku, nie ma problemu. Można, jak widać, to można zrobić, można zrobić sobie samemu w krótkim czasie, naprawdę oszczędzając sobie trochę pieniędzy, tak? Nie, bo ktoś za wymianę też będzie chciał jakieś tam sobie marże narzucić. A samemu można, jak widać, bardzo szybko i bardzo profesjonalny sposób sobie wymienić. Zanim w ogóle mm, digitalizer sobie ten, to miejmy pewność, że to jest do tego telefonu, bo czasem mogło tutaj nam, e, a to kamerka trochę w lewo, w prawo, mimo tego, że może ramka pasować. Do ramki może pasować, nie? Albo może być już rozmieszczenie tych wszystkich przycisków gdzieś tam indziej, tak? Mhm. Mhm. Także, także nie jest to trudne. Już jest gorszy problem właśnie, gdy ekrany są wklejane. Może to wtedy daje lepsze kolory na, na wyświetlaczach, ale w przypadku właśnie takiego zbicia, no to nie ma szans tak naprawdę na, na domowe, na domową wymianę właśnie tego ekranu. Sam jestem w posiadaniu takiego telefonu L G akurat, który ma właśnie wklejany ekran i mam zakupiony do niego właśnie też digitalizer. I może tak w ramach testu, bo już telefon ma chyba ze trzy lata, to w ramach testu, nie wiem, <laughs> może pokazać wam też bym chciał właśnie wymianę, próbę, przynajmniej próbę wymiany tego, tego właśnie telefonu. Także do zobaczenia, trzymajcie się.